Cześć, z tej strony Zielona Małpa i serdecznie witam Was na Kruczym Kanale. Kolejny odcinek z serii Travellers Rest. Zacznijmy od przyjemności. Przyjemność polega na tym, że uzyskałam tutaj możliwość tworzenia win. W związku z tym mamy dwie opcje. Mamy sok na czerwone wino i sok na różowe wino. Soki uzyskuje się tutaj. Tu, gdzie się mieli mąkę. Akurat ja ostatnio uzyskałam moszcz z czerwonych winogron, więc po raz kolejny wstawię moszcz z czerwonych winogron. I zrobimy sobie najpierw czerwone wino. Na razie nie potrafimy jeszcze win robić, ponieważ soku na czerwone wino jeszcze nie mam. Ale możemy zrobić mild ale do ogłoszenia. Ale już sprawdzamy, co to tak naprawdę było za ogłoszenie, za zadanie. Mild ale z dodatkiem chmiel podwójny. Dobra, to nam starczy, nie dajemy żadnych innych dodatków, ponieważ to jest i tak tylko po to, żeby uzupełnić, żeby oddać zamówienie. I chleb żytni z dodatkiem nasiono. Więc tak, potrzebujemy chleba żytniego, ale nie mamy, bo nie mamy pewnie mąki żytniej. Więc to zostawimy sobie na później, a w międzyczasie zrobimy pieczoną wieprzowinę. Bez herbaty, co ja robię? Z cukinią, cebulą i ziemniakiem. Niech będzie. Tutaj coś mi się już zrobiło. Zrobił nam się słód jęczmienny. Dobra, na razie sobie odpuszczę robienie słodów. Dobra. Przyszło moje zamówienie. Odblokowałam ostatnio w poprzednim odcinku na drzewku technologii możliwość nowych roślin, w związku z czym mam teraz nasiona zielonej fasoli, kapusty oraz kalafiora, więc to wszystko biorę. I zebrałam tutaj wcześniej zbiory, w związku z czym teraz zasiejemy sobie w pierwszej kolejności te nowe warzywa i później, jeśli starczy nam miejsca, to jeszcze te starsze rośliny. I tutaj cebula. A jeszcze mi zostanie miejsce, a szkoda, bo nie, akurat w tym momencie nie mam żadnych dodatkowych nasion, ale nic. To się zamówi i później przyjdą. Ja w tym czasie zamówię coś tam jeszcze, coś fajnego. Pu, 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 pu. Może.
Co by tutaj zamówić? A weźmy marchew. Marchew jest uniwersalna i maliny się przydadzą do jakichś piw. I kukurydzy dawno nie siałam, więc to zamówię i to sobie kiedyś tam do mnie przyjdzie. Tymczasem przyszły do mnie błyszczące świeczniki, które chciałam postawiać tutaj na stole. Więc tak, czy chyba nie da się wyciągnąć świecy, dlatego będziemy to robić na tury. I zaczniemy tutaj. Tu akurat świeca jest, więc po prostu ją przesuniemy. I tutaj ustawimy ładną nową świecę. Tu świece wszędzie są. Okej, czy mam coś jeszcze do ustawienia? Raczej nie. Okej, dobra, zamykamy. Jeszcze zamówię trochę miodu, bo miód na razie jest czymś nie do uzyskania inną drogą, a na pewno się przyda. Miód. Aha, bo jestem biedna, okej. Dobra, zamówimy 3 miody. Dobra, i lecimy. Zobaczmy, na jakim etapie są nasze wina. Czy coś już się tutaj wydarzyło? Spodziewam się, że nie. No nie, rzeczywiście nie ma. I potrzebujemy mąkę żytnią. I mamy pieczoną wieprzowinę. To zróbmy pieczoną wieprzowinę z tymiankiem, czosnkiem i cebulą. Okej. No i świetnie. Tam nam się robi. Ja tymczasem uzupełnię tutaj. Uzupełnię w ten sposób, że moje... Gdzie jest? Aha, tu jest. Nie rzuciło mi się w ogóle w oczy. Pieczona wieprzowina. Na razie tutaj tych piw mamy dość sporo, więc nie będziemy tutaj nic dodawać. Bardzo niewiele nam zostało do poziomu 6. Więc tak, ponieważ generalnie kasy mamy bardzo malutko, ponieważ zaledwie 4 srebrniki z groszem, to otwieram dzisiaj już knajpę i zapraszam serdecznych gości do skorzystania z dzisiejszej oferty. Pierwsza klientka chce chleb. O tej porze gości może być dość mało, no bo to jest dopiero 12. Ciekawe, czy rzeczywiście będzie to odzwierciedlone.
No cóż, jest powoli, powoli kolejni goście przychodzą. Więc obsłużymy wszystkich szanownych gości. Mam nadzieję, że będzie ich dzisiaj dużo i że będą mieli głębokie kieszenie. Że uda mi się po prostu sprzedać dzisiaj jak najwięcej. A już mamy 33 srebrniki. To jest świetną informacją. Zobaczmy tutaj. Tu nam się już coś zrobiło. Ja wstawię tutaj może pieczoną wołowinę. Może tak przekornie z jabłkiem, kukurydzą i porem. Zobaczymy, czy będzie gościom smakować. I świetnie! Mamy nagrodę za reputację 6. Nagrody. Personel do zatrudnienia jest to dostępne na tablicy ogłoszeń. Także świetna sprawa. Wspaniale, dobrze. Wróćmy jednak do ciekawszych, bardziej przyziemnych tematów. Te trunki są rozwodnione. Chyba twój mózg jest rozwodniony. Dobra. Sprzątniemy jeszcze od razu stoły, bo zaraz zaczną się robić brudne. Jest jeszcze wczesna godzina, dopiero tak naprawdę nawet jest w ogóle jeszcze przed 14, więc dziwię się, że niektórzy już tak chętnie sięgają po napoje wyskokowe. Okej, mam chwilę, żeby zerknąć tutaj na moją wytwórnię. Tu widzę, że mi się sok zrobił. Stawmy od razu może ten na różowe wino. I może pieczoną rybę z ziemniakami, marchewką i tymiankiem. Dobra, lecę do moich gości. Widzę, że zostawiają mi coraz większą ilość punktów reputacji, ponieważ gdzieś tam pamiętam, że przy którymś poprzednim odcinku zostawiali mi po około 60 na plusie, a teraz już widzę 88 na plusie, więc myślę, że te malutkie zmiany, które dokonuję pomału, typu zmiana wystroju na lepszy, Lub też, nie wiem, to, że nie muszę zamiatać i jestem w stanie to odrobinę szybciej obsługiwać, to pewnie też ma wpływ. O, także jest okej. Myślę, że teraz w miarę szybko zdobędziemy kolejny poziom. Zresztą szczególnie jak uda mi się zatrudnić jakąś osobę do pomocy. Wiecie. Okej. Trzeba było uspokoić jednego klienta. Oczyścić stoły. Tutaj widzę, zupka wchodzi jako starter. Lecimy. Dwa gulasze. Jak wygląda sytuacja? No widzę, że piwa praktycznie, dwa chyba piwa zeszły i chyba jakieś zupy poschodziły. Ale jest dopiero 16, więc jeszcze bardzo dużo może pójść. Ale chyba wstawię tutaj, może tego portera tutaj wstawię i pomalutku go sobie opróżnimy. No, widzę, że ten porterek też ma całkiem fajną cenę. Okej, i lecimy znowu wytrzeć stoły. Też <laughs> gulasz owocowy schodzi. Musi być paskudny. O nie, nie, nie. Jest oczywiście przepyszny. Zachęcam do próbowania, zachęcam do jedzenia, drodzy klienci mojego przybytku. Swoją drogą czytam teraz książkę, w której widziałam takie pojęcie oberżysta i <laughs> bardzo mi się to pojęcie spodobało, więc od dzisiaj jestem waszą oberżystką. Tak się do mnie proszę zwracać. Znaczy tylko w tej grze. Może Raven pozwoli mi też grać w jakieś inne gry. Przy czym ten rodzaj gier to jest w sumie moim ulubionym.
Kota trzeba zadbać. Już prawie 18. No jeszcze mi trochę piw zostało. Przy czym widzę, że dużo gości mimo wszystko przychodzi coś zjeść, a nie tylko się napić. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, jak później może pojawią się, z tego co widziałam, takie okresy, kiedy jakiś rodzaj produktu jest bardziej pożądany i jakie trudne czy łatwe będzie to do ogarnięcia, czy na przykład będą przychodzili goście, którzy będą chcieli coś, czego <clears throat> no, nie mam u siebie na przykład w księdze. To byłoby ciekawe, no bo jednak nie każdy przychodzi do restauracji z myślą, że kupi coś, co będzie na miejscu. Niektórzy chcą czegoś konkretnego. Ach, ta zaczarowana miotła jest świetna. Widziałam, że można sobie sprawić za 5 złotych monetek drugą. I myślę, że kiedy przyjdzie już ten moment, to może sprawię sobie drugą, jeśli rzeczywiście będzie trudno utrzymać porządek. Przy czym zobaczymy, co będzie robić ta osoba, którą będzie można zatrudnić tutaj jako pomoc. Idziemy znowu powycierać stoły. Wspaniali goście. Dorobię się na nich. Okej, widzę, że teraz mogę szybko polecieć tutaj na górę. O, i mamy sok na różowe wino, to zróbmy... Aha, nie mam drożdży winnych, okej. Dobra, lecę tutaj. Aha, jeszcze trzeba wstawić tutaj kominek. Obsłużyć gości.
Po kolei goście przychodzą, jest już 21, więc no, jest okej. No właśnie, wrzućmy wino. Jak ono wygląda? A nie, bo jeszcze nie wstawialiśmy wina. Okej. Zaledwie srebrniaki wydałeś, to czemu chcesz złoto? To za chamski klient. Widzę, że przychodzą goście na wieczorną, nocną herbatkę. Przy czym herbata jest moczopędna, więc nie wiem, czy na noc jest dobrze. O, to zapamiętać, żeby zawsze mieć w ekwipunku to, co mam w ofercie. Tak, sprzątamy, sprzątamy. No, niewiele rzeczy mi zostało. Jak to się opróżni, to kończymy dzień. O ile się opróżni w czasie, kiedy jeszcze nie będę musiała kończyć dzisiejszej rozgrywki. Bo wiecie, mogę tylko tak mniej więcej do 1:30, potem już muszę zamykać, żeby zdążyć wygonić gości i trochę posprzątać. Widzę, że niektórzy goście są mniej zadowoleni niż inni. Ale jednak przez większość dnia byli dość zadowoleni. O, widzę, że już idzie pierwsza micha. A nie, to chyba było jeszcze zwykłe, to chyba jeszcze była zupa, czy nie? Nie mam już nic do jedzenia. No dobra, to dajmy tutaj trochę tego jedzenia, żeby mieli co jeść. Bo szkoda mi sprzedawać coś, za co dostanę tylko 70 monetek.
Jak utrzymujecie tu taki porządek, karczmarzu? No mam zaczarowaną miotłę, drogi, szanowny kliencie. Aj, taki jakiś dzień dzisiaj. Jeszcze maksymalnie godzina i będę musiała kończyć, ponieważ niestety, ale jak skończę później, to goście nie zdążą wyjść i zostawić dobrej reputacji. Uff. Dzieje się. Muszę powiedzieć, że kiedyś tak gra, jest ten taki intensywny moment gry, że sprzedaje się i czyści i tak dalej. Strasznie ciężko jest o czymkolwiek mówić. Więc musicie chyba mi wybaczyć. Jeśli oczywiście macie duże serca, że niespecjalnie dużo mówię, kiedy gra jest taka właśnie intensywna. Okej, dobra. O, kończymy, zamykamy. Idziemy wyczyścić ten stół, żeby nie zostawili mi tutaj bardzo złych punktów reputacji. Dobra, wyczyścimy ten stół. Wyczyścimy ten stół. Ten stół. Ten. Też. Okej. I wspaniale. Akurat zdążymy dobiec do łóżka. I myślę, że na tym dzisiaj skończymy. Dziękuję bardzo za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu lajków. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza i zostawieniu subskrypcji. To w końcu bardzo ważne. Dziękuję i do zobaczenia. Pa!